Cześć kochani, witam w ekspresowym drapingu za całe 30 zł. Zapraszam do oglądania. Lecimy z pierwszym tematem, czyli Casino Club, jedna z, jak wiecie, z moich ulubionych zdrapek. Natomiast ostatnio coś troszeczkę pechowa. Tu mamy pusto, tu mamy pusto, mamy pierścionek winogrono, wiśnie. Ja sobie pozwolę ją tak drapać tutaj mocno. Banknot jabłko, banan również, gra piąta. Tutaj nie mamy również nic. O, 507 tysięcy, nagroda główna w tej zdrapce już jest nieosiągalna. Tak ostatnio się dowiedziałem w kolekturze, że już nie ma głównej nagrody. W dużym portfelu coś tam jeszcze jest do wyciągnięcia, ale nie ma głównej. Jest chyba właśnie jakaś dycha do wyjęcia w tym kasino. No ale słuchajcie, my drapiemy i co? I na razie pstro, żeby wygrać dychę, to my przynajmniej musimy mieć tu żeton. A żetona w tej zdrapce nie ma. Niestety, a jak z bonusem? Niestety nie ma. Ok, czyli pierwsza pusta. Teraz codziennie 1000, piękna różowo-pomarańczowa zdrapka. I co? Lecimy tak samo. Wygrywające nasze liczby to 21, 19, 38, 18 i 7. Czy zwróci nam się ten odcinek, czy nie? Zaraz sprawdzimy. 47 mamy brak, 37 oczywiście obok. Ósemeczki nie mamy. Jedyneczki tym bardziej. I 34 nie mamy, kochani. Czyli tu ja trochę tak brudzę tymi fusami. Ale jak widzicie, w pierwszym rządku jest pusto. W drugim rządku lecimy sobie. Mamy 39, jest 38, więc jak zwykle, że tak powiem, 45, 16, 32 i 3. Drugi rządek też jest pusty. Dobra, napisu też nie widać, więc lecimy dalej. 40 brak, 22 mamy oczko, więc obok 4, 4 brak, 26 brak i 24 niestety też jest brak. No i co? Ostatnia szansa, kochani. Drapiemy po całości, sprawdzamy. 17 już widzę, że nie mamy. Piątki widzę, że nie mamy. 365 dni, 42 i 36. Zdrapa jest pusta. Oznaczenie jakieś MOC. Ok.
Ostatnia zdrapka. Szukamy. O, tutaj mamy już, może to coś znacza. Szukamy siódemek albo plików w białej czekoladzie, jak ja to mówiłem. Safe, klucz i tu w pierwszym rządku mamy torbę, więc w pierwszym rządku nic nie wyciągamy z tej zdrapy. Szkoda. I tutaj mamy lustro, mamy bransoletkę, kapelusz i świnkę i naszyjnik. I dalej mamy monetę, mamy siódemkę. Razy dwa, kochani. Razy dwa. Więc rewelacja. Garnek nie ma, podwowa nie ma, dzwonek nie ma. Rewelacja, mówię dlaczego, bo wkład w odcinek był 3 dyszki, a jeżeli najmniej możemy wygrać 10 razy 2, mamy 2 dyszki, więc super, super, bo będzie bardzo niewielka strata, ale nie będzie chyba tej straty, bo mamy i pliczek, kochani. No super, ale słuchajcie, zobaczcie, co się dzieje. Ja gram małymi stawkami, jak zaczynam tam, robiłem po 250, po 300, kurczę, jakieś cuda na kiju, to dupa blada, za przeproszeniem. A tutaj o, 3 dyszki, będzie zwrot. Wcześniej było tam 5 dyszek, portfel, wszystko dało. Więc ja w ogóle nie wiem, o co chodzi, ale to chyba taka właśnie zachłanność, tak? Że to tak się mówi, nie bądź chamie chytry. Więc chyba po prostu trzeba <laughs> grać powoli. Zacznijmy od pliku, bo plik mamy tylko zwykłą przypisaną kwotę, w sensie tu mamy 10 zł i tyle wygrywamy. Natomiast w siódemce będzie po prostu ciekawiej, bo będzie mnożnik razy 2 i jeżeli tu będzie dycha, to jesteśmy na 0. I 3 biała siódemeczka ratuje nam draping. Natomiast jeśli będzie coś więcej, no to jesteśmy w plusie. Mamy 10 zł, czyli budżet zwrócony, draping na 0, siódemka nam mnoży razy 2, więc mamy 20 zł i tu mamy dychala wygranego. Rewelacja. Widzicie, powiedziałem na samym początku, że zdrapałem ten, coś to oznacza. Super. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, dajcie po sobie znać w komentarzach. Jak ja to mówię, zróbcie hałas. Jesteście niesamowici. Dziękuję Wam. Cześć.